Zobaczcie, jak pięknie ze skroni spłynie.
Takiej to ja jeszcze w życiu nie widziałem.
Zobaczcie, ja przybliżę. Przepiękna wzdręga. 37 cm. Ma taki obszarpany bardzo mocno ogon. Pięknie. Siedzi łabędzica na.
Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, zarazem sympatyków kanału Fishing
I nie sympatyków również.
WayChannel. Także jak widzicie, kolejny raz jestem z Jurkiem oczywiście na zasiadce. Jesteśmy na tej samej wodzie co ostatnio, na łowisku No Kill, naszym ukochanym. Z tym, że powiem wam, chcieliśmy usiąść dzisiaj w innym miejscu, żeby spróbować, a mamy swoje miejsce tutaj inne, niestety jest zajęte, nie możemy tam siąść. A jest to takie miejsce, gdzie jest, jak się to mówi, podwórko na dwóch wędkarzy, tak jak my, żeby można było swobodnie tam wędkować. Niestety, tak jak mówię, jest zajęte. I znowu jesteśmy na tym miejscu. Zobaczymy, no. Ostatnio tu wysypało na tym miejscu, jak się to mówi, rybami. A jak dzisiaj będzie, zobaczymy.
Nigdy nie ma dwóch takich samych dni wędkarskich.
Dokładnie.
Zawsze jak jednego dnia bierze, to następnego jak przyjedziecie albo kiedy indziej, zawsze już jest inaczej. Ryba się przemieszcza, wpływ ma na to, jak niektórzy mówią, ciśnienie, pogoda, inne rzeczy.
No i wszystko. I dzisiaj też ma być zmienna pogoda. Mogą wystąpić jakieś burze, bo ostatnio jest ciepło. W całej Polsce, u nas na południu tak samo. Także zapowiadają, że może nas tutaj postraszyć burzą.
No tak zapowiadają niestety na popołudnie.
Tak, tak, żebyśmy tego nie chcieli. Jak zwykle nikt tego nie chce, ale jak będzie, tak będzie. Jeżeli się uda wytrzymać tutaj do samego wieczora, no to będzie dobrze, a jak nie, no to trudno. To nie, jak przyjdzie jakaś większa burza, no to się trzeba wtedy pakować i jak się to mówi, uciekamy do domu. Bezpieczeństwo wiadomo, nad wodą też jest ważne.
To jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, także sami dobrze wiecie, że jak jest burza, to w czasie burzy wędkowanie praktycznie jest niemożliwe na tych wędkach, bo jest to włókno węglowe
I duże zagrożenie dla naszego życia i zdrowia.
tak, przewodzi prąd, a sprzęt jaki posiadamy i kamery i to się później też ani nie da filmować, nic, bo wiadomo. No to już to jest sprzęt, który trzeba chować, niestety. Na warunki deszczowe się to nie nadaje. No.
Także Jurek, jak dzisiaj?
No jak zawsze. Jak nie nam, to komu?
Słyszycie? On zawsze mówi, jak nie nam, to komu? A ja się zawsze z tego <laughs> śmieję. Mnie to bawi.
Podobało mi się. Kiedyś to usłyszałem, wiecie, nad wodą. Wędkował koło mnie jeden pan.
No.
I on zawsze mówił: jak nie nam, to komu? A że im nie biorą, mówi, panie Jurku, to bardzo dobrze. Najważniejsze, że nam biorą.
Także nasze motto zostało tutaj powiedziane, a my bierzemy się do pracy. Znaczy tutaj tu nie trzeba chodzić, bo wiadomo, zasiadka to dzisiaj taki relaks. Oby tylko mówię, żeby ta pogoda wytrzymała. Dobre, tyle wstępu z naszej strony, a my czekamy na jakieś konkretne rybki, żeby wam pokazać, co tu się wydarzy.
A wy obserwujcie, co będzie w dalszej części filmu.
Dokładnie.
A Jacek ciągnie rybeczkę na swojego federa.
No i przedtem to szło lekko, a teraz naraz to przymurowało. Dziwne.
No bo to chlapnęło, to nie jest, podejrzewam, takie małe.
O, szczupak mi wziął na to, no ja pierdzielę, metrowy. No jak?
Dać ci duży podbierak, pomóc ci?
Czekaj, bo to obetnie, to szczupak jest, no zwariował. Na dumbbellsa. Ma tą rybę, ja mu muszę to... Ja widziałem, jak on tą rybę moją zeżarł. On ją nie ma połknięte w ogóle, to jest nie do wyciągnięcia, bo jak, kurczę, on trzyma tylko tą rybę.
Oby udało nam się wyjąć.
No myślę, że nie ma szans. Bo on tą rybę trzyma w połowie pysku. Widzisz, o, zobacz, o, on tą rybę trzyma i nie puści ją.
No. Pomęczymy, zobaczymy.
<laughs> Tego jeszcze... Nie wiem, co tam leszcza wziął, czy co.
To tak wygląda, jakby leszcza wziął.
Jakby leszcza, kurczę, mi złapał, tak to wygląda. No i on nie ma w ogóle zaczepione, bo on po prostu go trzyma, nie chce go puścić.
Ale on go nie ma puszczać, on ma się dać złapać.
Ale on nie, bo no, czym jest zacięty, co, rybą? To by musiał to połknąć, a tam jest taki mały haczyk szóstka, no to co to jest?
Ale może da się go tu przyholować. Podbieraczek mamy przygotowany, może coś się uda.
Ale to jest koło 80 cm ponad, bo go widziałem, to jest...
Nie, no jest duży. Nie wiem, czy tam w kamerce, jak pokazywałem, to było to widać, ale
Zobacz, on go w pół trzyma, widzisz, o, już go puścił, o.
no.
A, on mi wzdręgę, o, jeszcze raz idzie do... Zobacz, zobacz.
Nie, no to wiesz, to nie było do wyciągnięcia. No. Ja pierdzielę, on tą wzdręgę chapnął, ale to koło 90 cm było.
Weź do swojego podbieraka, bo...
No. Nie wiem, czy z tej wzdręgi coś będzie. Ja miałem branie, zaciąłem, a on po prostu przykosił do tej wzdręgi. Ja to naraz, bo to szło lekko, nie? A naraz...
No. Nie, no bo takie chlapnięcie i zobaczcie, jaka ładna wzdręga. Daj troszeczkę bliżej.
Ale cała poharatana, widzicie, przez tego szczupaka. Nie wiem, czy go było widać, bo on był ładny już jeszcze. Dobra.
Trochę wam przybliżej pokażę, zobaczcie.
Koło 30 paru centymetrów gdzieś.
Ale my mamy takie ostatnio akcje, że to lina, nam szczupacze, haracze, to teraz ten. Szkoda, że tego nie łyknął bardziej, to może byśmy to wyciągnęli wszystko raz.
Nie, to by mi obciął, bo to bez stalówki to jak? No to co by to było? Nie było szans go wyjąć.
Dobra, idziemy.
Zobaczcie, jak jest haratnięta. Ciągnąłem wzdręgę, naraz czuję jakiś duży opór. Tak żeście słyszeli i okazało się, że to szczupak taki ponad 90. Nie wiem, czy będzie to widać w wodzie, bo Jurek nagrywał zbliżenia, żeśmy nie zrobili, bo nie było.
No ale trzymałem w drugiej ręce duży podbierak, ten karpiowy i to ciężko jest.
Tak, duży podbierak, bo widziałem, że szczupak jest. Myślałem, co się to stało. Nawet nie miałem pojęcia zielonego, bo naraz szło lekko, a potem naraz opór duży, a to szczupak przywalił. No nie wiem, czy on odpłynie.
Nic.
Myślę, że odpłynie sobie, żeby ci nie dorwał drugi raz. A myślę, że tak, że ona.
Może jakoś przetrwa.
No, gdzieś się tam zahaczyła. Wyjeżdżaj. A, chyba dojdzie do siebie, bo widzę, że... <laughs> Co?
Ale my to mamy szczęście.
Co to za...
Ostatnio lin, szczupak go atakował, a lin był wyciągany.
No. Tak. A tutaj...
To wciągniemy wzdręgę, to samo. Mamy ostatnio farta do takich akcji.
No ale to była ryba, słuchajcie, jak gdybym wyciągnął tego szczupaka, to jest mój rekord w tym roku, jak na razie, bo to 90 była. Bez niczego.
No nie, bo bardzo duży szczupak był. Zresztą widzieliście, jaką dużą wzdręgę i nie bardzo miał.
No, nie wiem. Tak. No on ją cały czas trzymał w pół, nie? No to ja mówię, Jurek mówi wyciągnij.
No.
Ja mówię, nie, bo on ją nie potrafi łyknąć, on nie chciał puścić. No, przez jakiś czas go holowałem zresztą. Hol jest nagrany częściowo, tak?
No.
A później tego, bo Jurek chciał podebrać rybę, ja myślałem, że to karp nagle, bo mówię, tak jak mówiłem, szło lekko, ja mówię, co to się nagle stało? A to...
Duży opór, wiecie, to na tym, na kijku federowym to czuć.
Tak. A to ten.
Zobaczcie, ile na rybku pływa. Myślę, że to jest widać w kamerze. No szaleństwo.
Jacek, powiedz, jak to jest normalnie z tymi twoimi szczupakami, które się zahaczają przy holowaniu rybek na federek, no.
Nie wiem. Ja ci już to mówiłem, ty mówisz do mnie.
Widzę, patencik jakiś masz ukryty, nie chcesz tu sprzedać nawet mnie, no to jest coś nie tak, bo ja rozumiem, że nie wszystkim, no ale koledzy.
<laughs> Ty mówisz, że ja mam to coś, ja ci już to mówiłem, ja nie wiem, co ja mam to coś. No ja nie mam nic to coś, tylko po prostu, no rzucam. <laughs> Jest ryba na kiju, holuje, a tu w pewnym momencie szczupak przychodzi do tego, no.
No ale to dziwne, że zawsze prawie co zasiadka, no powiem wam ostatnio, to tak, co zasiadeczka tak wychodzi nam.
No to tak jest, no. Tak wyszło.
To linek, to wzdręga.
No szkoda, że tej ryby się nie udało wyciągnąć, ale tak jak mówię, i tak nie było najmniejszych szans tej ryby wyjąć, bo po prostu gdyby nawet tą wzdręgę łyknął, no to i tak by obciął tą żyłę, bo co, nie było tam stalówki i z tego by nic nie było.
A może by nożyczkami jakoś tam szło, ale on się wystraszył podbieraka, który ja wystawiłem i do widzenia.
A tak, ale ta wzdręga była, jak żeście widzieli, duża, no on ją trzymał sporo, musiał mieć czas, żeby ją obrócić.
Jaka pokaleczona była, nie? Tak było widać, że fest był.
Tak, no. No ale to był ładny szczupak, no także to szkoda, szkoda, no ale ja mówię, nie wszystkie ryby się da wyjąć z wody, niestety, one też muszą mieć szansę. Ja jakbyś ty był na haku, chłopie, to też byś nie chciał iść do brzegu. To ja myślę, że nie, ani ja. Nie ma szans.
To nie chodzi do brzegu, tylko człowiek chce się urwać i uciec.
No dokładnie, każdy chce, to jest środowisko, woda to jest środowisko ryb, one tam chcą być tak jak my w domu. Chcemy być, jak to mówią, znacie stare przysłowie, nie? Wszędzie dobrze, ale w domu jest najlepiej. W domu jest najlepiej.
I tego się trzymajmy. Zobaczcie, deszczyk pomału nam tu pada. Zgodnie z prognozą pogody. Jacek coś ma. Kij mu wygięło dosyć mocno. A co będzie? Zaraz zobaczymy. Walczy tu ostro.
To mała ryba nie jest. Na pewno nie jest to małe, bo już idzie w trzcinę jak zwykle, nie?
Cwaniak.
Cwaniak. Ale my go spróbujemy tutaj z nim powalczyć, z tym cwaniakiem. Ja myślę, że ja jestem bardziej cwany niż on.
Co prawda kijek jest delikatny, ale bo to do metody dedykowane.
Tego kolego godzinę nie nagrywaj.
Spokojnie. No i widzicie, okazuje się, że to niestety nie karpik. Albo stety, bo linek jest.
Lin to jest. To ładny jest linek.
A około 45 cm na pewno.
No i mamy rybkę. I zaraz go na miareczkę.
Dobra, pójdziemy na matę. Ale jaki poharatany jest, ty potarle taki, czy nie wiem.
No nie wiem, czy
Cały taki albo już go też jakiś szczupal.
możliwe. Zobaczcie.
A zaczyna deszcz padać.
Musimy.
45 cm.
5.
Wydawało mi się, że trochę jest większy, lepszy.
Weź go. O. Jeszcze jedno zrobimy. No i wypuszczamy rybkę.
Puszczamy do podbieraka i tak. Zaliczony.
No i ładna rybeczka następna.
No, ładny.
No i zobaczcie, znowu się rozpadało i to tak chyba będzie.
No pogoda. Dzisiaj taka ma być właśnie zmienna pogoda i to nas niepokoi, bo przed chwilą żeśmy się musieli schować do samochodu, żeby to przeszło. Teraz znowu następna fala, ale mam nadzieję, że tak jak mówili, że będzie mniej tych opadów, że to takie nieduże opady i do wieczora wytrzymamy. Jak nie to...
Najważniejsze, żeby nie grzmiało, bo to wtedy trzeba wędki zwijać, a tak to zawsze sobie damy jakoś radę.
Tak. No zobaczymy, a jak nie, no to... Jak nie, to będziemy się musieć zwijać wtedy szybciej. Zobaczcie, Jurek zaciął rybę. Uuu, to teraz poszło. Gdzie to poszło, panie?
Spokojnie.
Ja pierdziu. No, to jest ładna sztuka.
Zwiń tą drugą wędkę.
Dobra, zobaczcie, jak Jurek. Musiałem mu pomóc podebrać, bo nie chcieliśmy stracić tej ryby. Zobaczcie, jaki klocek, idziemy na matę i
70.
70. 70 to musi mieć koło 8-9 kilo, panie. Fota, fota.
Poczekaj. Kurde, jak go tu
Raz. Dwa. Dobra.
Daj tą matę.
Dawaj go.
Tylko czekaj.
Koło dziewiątki to musi mieć. Blisko 9 kilo. No nie ma. 7. Siódemka. Ale też ładny. 7 kilo ładny. No.
Nie.
Dobra. Idziemy z nim na dół. Uważaj, bo jest ślisko, żeby się tutaj nie skąpać. Bo popadało i jest ten brzeg bardzo śliski.
Trochę zmęczony.
No zmęczony, ale on se poradzi. Poradzi se. Oju, a spokojnie, panie.
No i do przodu.
I co? No.
Wreszcie duża rybka fajna.
No, w końcu.
Na koniec. Wiecie, trzy takie były brania i za każdym razem nic.
No.
I na końcu wreszcie jest branie i jest rybka.
Tak jest. Okej, fajnie, bardzo fajnie.
No i bierzemy się dalej do roboty. Żeby się tylko nie utopiła w tym podbieraku.
Ona jest taka duża.
No. Jacek haratnął. Przyzwyczaił nas do takich trochę większych rybek. Daj, przytrzymam ci.
Ale słuchajcie, jaki to był numer. Rzuciłem, tylko wpadło do wody. Patrzę, coś tam atakuje, mówię, z wierzchu.
Z opadu.
<laughs> Z opadu znaczy się, kurczę, wzdręga. Ja mówię, na pewno tam siedzi. No i rzeczywiście. Wzięła z opadu.
No
Trzymam Jackowi kijek.
to nie jest takich większych, zacnych rozmiarów jak ta ostatnia, ale już też ładna. Oj, stój, kochana, stój, bo cię wypuścimy. Już też jest piękna złota.
Ale złota piękna jest.
A, 28, około 30 cm, tamte były większe.
No ale.
Poprzednim razem, co mi się udało wyjąć, natomiast ta jest dzisiaj. No ale wszystkie nie będą takie duże, nie?
No niestety tak to wygląda.
Wszystkie nie będą takie duże. Słuchajcie, kolejna zasiadka nasza dzisiaj dobiega końca. Także wysypu ryb dzisiaj nie było, jak żeśmy się spodziewali. Poprzednim razem było ładnie.
Ryb nie dowieźli do sklepu.
<laughs> Dzisiaj dostawy nie było. No i pogoda w kratkę, słuchajcie. Burza nas też zgoniła, musieliśmy się schować na godzinę czasu do samochodu. Także ten deszcz przeszedł. Dobrze, że to nie trwało dłużej, bo no wtedy by było ciężko się spakować, ale ja mówiłem do Jurka, to chyba takie przejściowe, tak to wyglądało i też tak było, żeśmy się patrzyliśmy na komórkę, sprawdzali, że idzie ta chmura w tamtą stronę, no i poszło. I dobrze, że poszło. Tak, żeby na zero nie jesteśmy, słuchajcie, coś tam wyjechało. Jurek ma rekord swój, poprawił się, także jest zadowolony, słuchajcie, widzicie, że jest zadowolony.
No zawsze rybka jest do przodu.
Tak. Także rekord jest pobity u Jurka, u mnie też, jeżeli chodzi o karpia. Oby tak dalej. Tak jak mówię, następnym razem chcielibyśmy siąść tu na tej wodzie w innym miejscu. No czy nam się to uda, nie wiem, bo tu za dużo tego miejsca nie ma.
A chętnych jest zawsze dużo.
A chętnych jest zawsze dużo. I dobrze, z jednej strony, słuchajcie, powiem wam, to jest dobrze, bo my też tu jesteśmy dosyć często i pilnujemy tej wody, nie? Sami sobie pilnujemy tutaj wędkarze, bo znamy tych wędkarzy, też pilnują, żeby tutaj się nic złego nie stało i nie zadziało. Czym więcej ludzi...
I żeby nam nie przyjeżdżali ci, którzy chcieliby tą rybkę zabierać.
Dokładnie, bo może i tacy się też trafiają, ale ostatnio ci, co tu jeżdżą, mówię, to znamy tych ludzi i jest dobrze. I jeden drugiego, każdy wymieniamy się zdaniami między sobą i mówię, pilnujcie chłopy tej wody, bo przyjdzie jakiś nieodpowiedzialny gość i będzie robił to, co nie ma. A kontrola też tutaj jest często na tej wodzie, także że ludzie o tym wiedzą. Także trzymać tak dalej. Mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i do następnego razu, jak zwykle nad wodą się widzimy. Tyle z naszej strony. Cześć wam.
Do zobaczenia nad wodą.